Witam niezmiennie serdecznie. Kiedyś tak było, że do zakrystii po mszy wpadła taka podekscytowana kobieta i mówi do tego księdza: proszę księdza, ja chciałam księdzu tak bardzo podziękować, bo ja na tym księdza kazaniu się dzisiaj nawróciłam. A ksiądz tak rośnie w pychę, chciał się jeszcze trochę podbudować, mówi: a co takiego mądrego albo pobożnego powiedziałem, że to tak, że to tak do pani dotarło? A ona mówi: wie ksiądz, prawdę mówiąc, to nie wiem, o czym ksiądz mówił, bo tak przyznam się, że przysnęłam na tym księdza kazaniu. Ale w pewnym momencie ksiądz kaszlnął, czy tak kichnął do tego mikrofonu, że ja się taka przerażona obudziłam i pomyślałam, że to już koniec. I ksiądz wtedy z kieszeni wyciągnął taką brudną chustkę i zaczął ksiądz smarkać nos w tę chustkę. I ja pomyślałem, że moja dusza jest taka brudna jak ta chustka i że trzeba się nawrócić. I to mi się tak przypomniało, bo dzisiaj możemy świętować rocznicę poświęcenia, poświęcenia własnego Kościoła. I w liturgii możemy wykorzystać fragment Ewangelii, który opowiada o Zacheuszu, o kimś, kto był tak zaintrygowany, zainteresowany Panem Jezusem, że ponieważ był niski, to wspiął się na drzewo, żeby zobaczyć, żeby zobaczyć Pana Jezusa. I tak sobie myślę, że Kościół, my, ja, powinniśmy być takim znakiem dla świata, żeby ludzie chcieli wspiąć się na drzewo, żeby ludzie zastanawiali się nad tym, po co żyją, co z tym życiem warto zrobić. Problem jest taki, <laughs> niestety, że mało jest tych ludzi, którzy chcieliby wspinać się na te drzewa. No spróbujmy zastanowić się, nie utyskiwać na czasy, czy na tych ludzi, na zgubne idee, tylko zastanowić się nad tym, jaki Kościół tworzymy, jaki Kościół ja tworzę. Dwa punkty, tak sobie pomyślałem. Pierwszy punkt to jest taki, kiedy mówi się o Kościele w tekstach liturgicznych, tych biblijnych, to jest, pojawia się takie stwierdzenie, że Kościół, że Bóg wybrał to miejsce. Bóg wybrał to miejsce, żeby w nim przebywać. Brzmi pięknie. <laughs> Tylko tak sobie pomyślałem, no to, to nie Pan Bóg wybrał, to my wybraliśmy. Jakiś architekt, jakiś projektant, ludzie, którzy oddali swoją ziemię, to my wybraliśmy to miejsce i oddaliśmy je Panu Bogu. I temu trzeba by być wiernym, żeby oddać to miejsce Panu Bogu. Ono nie jest moje, ono nie jest nasze. Żeby rzeczywiście było miejscem, miejscem, które należy do Pana Boga. Żeby nie było miejscem, po, po pierwsze, podpunkt A, żeby nie było miejscem walki z ludźmi. Żeby nie było miejscem osądzania, dyskryminowania, walki z jakimiś ideami, Bez jakichś pozytywnych propozycji, żeby nie było tylko miejscem krytykowania, mówienia, że, że jest źle. Po drugie, B, żeby nie było miejscem walki z samym Panem Bogiem. Tak, nie mylę się, z samym Panem Bogiem. Czasem tak to wygląda. Jak ludzie się zbierają, jakby myśleli, że Pan Bóg nie wie, o co chodzi, że On nie wie, że jest potrzebny pokój, nie? Bo go nie wprowadza. A jak my się zbierzemy i tak całą noc będziemy się modlić, to On w końcu, to On w końcu wprowadzi ten pokój, niezależnie od tego, jak, jak my żyjemy. A jak nie będzie chciał wprowadzić, to jeszcze mamy w rękawie asa, mamy tajną broń, czyli Matkę Boską. Kiedyś tak dwóch takich braci e, mieli sprawę do mamy i młodszy mówi do starszego, ty z nią gadaj. Nie? A starszy <laughs> mówi, a czemu ja? A młodszy mówi, no to jesteś starszy. A on mówi, no, no i co z tego? A ten młody mówi, no, no wiesz, dłużej się znacie, nie? I <laughs> można by, można by było niestety, można by się z tego śmiać, gdyby to niestety nie było takie prawdziwe, bo na sam niestety na własne uszy słyszałem, jak kiedyś ksiądz mówił, zachęcał ludzi do modlitwy do Matki Bożej, bo mówi, nawet jak Pan Jezus wam czegoś nie chce dać, to pamiętajcie, Matce się nie odmawia. <laughs> Także, także <clears throat> Matka Boża gdzieś tam, nie wiem, ona go tam w niebie ma ustawić? No niestety tak czasem to wygląda. No i, no i nie wygląda to dobrze. Nie? Trzeba to miejsce oddać Panu Bogu. To ja tam przychodzę, żeby się nawrócić, a nie żeby utyskiwać na to, na to, jacy inni są źli. Kościół ma być świątynią, miejscem przebywania Pana Boga. To jest Jego miejsce. Nie muszę mu niczego tłumaczyć. I tu jest druga rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to właśnie Kościół. Kościół i świątynia. W języku polskim Kościół, ta nazwa, bierze się od, od jakiegoś tam staroczeskiego, zdaje się, który oznacza kasztel, który oznacza taką budowlę obronną, twierdzę, no, już od twierdzy niedaleko do oblężonej twierdzy, budowlę obronną. Natomiast w łacinie Kościół bierze się z greckiego eklezja, czy eklezja bierze się z języka greckiego, który oznacza zwołanie ludzi, zwołanie ich, zwołanie wokół jakiejś wspólnej idei, zgromadzenie, wspólnotę. Eklezja oznacza zwołanie ludzi, a Kościół niestety oznacza odpędzanie, obronę przed, przed innymi ludźmi. Być może ktoś powie, to jest, to jest kwestia tylko słów, ale słowa porządkują, porządkują nasze myślenie. Myślę, że to jest bardzo ważne. I tu by się przydał ten Zacheusz, nie? Który wspiął się na drzewo, żeby zobaczyć Pana Jezusa. Przyszedł, mógł sobie siedzieć w domu, ale przyszedł zaintrygowany tym, co się dzieje.
A co się wtedy stało? Wtedy doszło do spotkania. To Pan Jezus wtedy przyszedł pod to drzewo. Pan Jezus podszedł do niego i mówi: dzisiaj muszę zatrzymać się w twoim domu. Bez żadnych warunków wstępnych. Że masz przyjąć moje warunki, masz teraz żyć tak, jak ja ci powiem. Nie, dzisiaj chcę zatrzymać się w twoim domu. I to Zacheusz sam odczytał ten znak, że trzeba coś z tym życiem zrobić, nie? Że, że po tym, po tym spotkaniu coś, jakoś to życie powinno inaczej wyglądać. I tutaj trzeba by wrócić, myślę, do, do tej, do tej chustki. Odczytywanie znaków jest indywidualną sprawą. Dla jednych ta chustka może być znakiem tej brudnej duszy i, i człowiek pomyśli, że trzeba się nawrócić. A dla innych ta chustka może być znakiem, że trzeba się odwrócić. Że jak ksiądz jest niechlujny, to ludzie nie chcą iść do niego do komunii, bo im tymi brudnymi rękami będzie, będzie chciał Pana Jezusa podawać. Jak ksiądz jest niechlujny, to ludzie pójdą do innego kościoła, bo mówi w sposób niechlujny, bo, bo, bo nie dba o słuchaczy, jakbyśmy to powiedzieli, nie mówi wyraźnie, nie stara się do nich dotrzeć, bo, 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 bo był niechlujny, jak chodzi no, o naukę, bo, bo mówi jakieś o swoich przekonaniach, a nie, <clears throat> a, a, a gdzieś nie doczytał, jest niedouczony, tylko nauczył się grzmieć z ambony, że jest źle i będzie jeszcze gorzej. No za parę dni, no w piątek będziemy mieli uroczystość Wszystkich Świętych. Tak się obawiam, że jak już co roku będzie walka z dyniami, z jakimiś kościotrupami czy czarownicami, tak byśmy zapomnieli, że i my mieliśmy Jasia i Małgosię, których tam jakaś Baba Jaga czy inna czarownica chciała to otruć, to ich spalić w piecu, że my mamy też swojego diabła czy, czy obleśnego turonia w jasełkach i jakoś nikomu to nie przeszkadza. Ale to nie jest istotą rzeczy. Istotą rzeczy jest to, że życie dokądś biegnie, że Kościół, ta świątynia ma wskazywać, że życie biegnie do jakiejś nieskończoności. I dobrze byłoby tak żyć, żeby ta nieskończoność była szczęśliwa, była dobra, była przepełniona światłem. I tego chciałbym życzyć, żebyśmy to wypełnienie światłem, żebyśmy tego doświadczali, żebyśmy, żeby to było dla nas powerem, taką siłą do życia. I jeszcze przy okazji, żeby, żeby inni też chcieli zajrzeć do, to, do tego, co robimy, żeby to dla nich było też inspiracją. Powodzenia.